Cześć kochani, witam Was w odcinku o najlżejszym żeliwie świata. Piękne japońskie naczynia marki Unilloy to prawdziwy fenomen. Za chwilkę o nim Wam opowiem. Będzie w tych naczyniach się dużo działo, będziemy w nich gotować. Jesteśmy wyposażeni w kompletne garnki Unilloya, niskie, wysokie, w różne kolory. Zobaczycie to w akcji, zobaczycie, co w tym można robić. No praktycznie można robić w tym wszystko, ale chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o tej niezwykłej marce, bo Japończycy postawili poprzeczkę niezwykle wysoko. Postanowili, że zrobią coś, czego dotychczas nie było. Na dodatek będzie to luksusowe żeliwo klasy premium i takie właśnie jest. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Pokochacie to żeliwo tak samo jak ja. Dobra, żeby nie być gołosłownym, ważymy. Mam tutaj garnek żeliwny francuskiej marki Staub. dwa litry pojemności, dwadzieścia centymetrów średnicy, z pokryweczką. Garnek waży trzy tysiące trzysta cztery gramy, czyli mówiąc po polsku trochę ponad trzy kilogramy. Dobra? Waga wyzerowana. Tutaj, kochani, mam trzy przecinek osiem dziesiątych litra, dwadzieścia cztery centymetry, żeliwny japoński garnek marki Unilloy. Najlżejsze żeliwo świata. Sprawdzamy, ile waży. dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt sześć gram, czyli dwa kilo siedemdziesiąt siedem z groszami. Słuchajcie, ogromna różnica. trzy przecinek cztery dziesiąte litra, dwa litry pojemności, a widzicie, jaka różnica. Czyli da się, da się. Japończycy zrobili coś niesamowitego. A dlaczego? Już Wam mówię. Japoński koncern S S C, Sanjo Special Cast, tworzący właśnie naczynia marki Unilloy, dostał specjalne zadanie. Zrobić żeliwo, które będzie można ze sobą zabrać na biwak, w góry, nad jezioro, czyli tak naprawdę stworzyć naczynia żeliwne, które będą mogli ze sobą zabrać wszyscy miłośnicy outdoorowego wspinania się, pokonywania mil, yy, kilometrów ogromnych przestrzeni i tak dalej, i tak dalej. Z naczyniami, żeliwnymi naczyniami Unilloy wiąże się dosyć specyficzna historia. Sami Japończycy, jak przyznają właściciele firmy, właściciele marki Unilloy, mieli dylemat. Jak to tak, że można stworzyć lekkie żeliwo, skoro w kategoriach żeliwnych naczyń wszystko co lekkie znaczy tandetne, byle jakie i tak dalej. Sami mieli dylemat. I kochani, wyobraźcie sobie, że te piękne, naprawdę piękne naczynia, o, zaraz o projekcie Wam opowiem, te piękne żeliwne naczynia powstały w ciągu dwóch lat, ale to, co trzymam w dłoniach, jest efektem ponad dwustu odrębnych prób. Zastanówmy się nad tym na moment. Kochani, dwieście prób, dwieście stopów, dwieście form, dwieście razy wypalane żeliwo, dwieście razy powlekane specjalnymi glazurami zapobiegającymi przywieraniu I dopiero po ponad dwustu próbach Japończycy stwierdzili, to jest to, o co nam chodziło. Luksusowe, lekkie żeliwo klasy premium. Mówiłem o tym, że żeliwo marki Unilloy jest żeliwem kosmicznym i kochani, nie jest to metafora, nie jest to próba zaszokowania Was. Po stworzeniu garnków i patelni żeliwnych naczyń Unilloy, odlewnia S C C, czyli Sanjo, Sanjo Special Cast, przepraszam, dostała wiele zamówień z różnych stron świata na właśnie to najlżejsze żeliwo. I wyobraźcie sobie, że to, co mamy w pięknych, niezwykle funkcjonalnych naczyniach żeliwnych, możemy również znaleźć to żeliwo w przemyśle między innymi transportowym, to jest transport morski, transport lotniczy, a nawet to żeliwo trafiło do przemysłu kosmicznego. Czyli tak jak mówię, mamy kosmiczne żeliwo prosto z Japonii. Japońskie żeliwo Unilloy jest wyjątkowe pod wieloma względami. Grubość ścianek dwa milimetry, grubość dna tylko dwa i pół milimetra, jeden lity odlew żeliwa, czyli uchwyty nie są w żaden sposób mocowane, dodatkowo na nitach nie są spawane. To jest po prostu jeden, jedyny odlew lity, coś niesamowitego. Genialna dystrybucja ciepła, powłoki wewnątrz, to są oczywiście powłoki zapobiegające przywieraniu i coś, co mnie niesamowicie urzekło w tym żeliwie. Popatrzcie, mam w dłoni garnek, niski garnek, on też może być traktowany jako głęboka patelnia. Niski garnek żeliwny marki Unilloy ma kolor indigo na zewnątrz i patrzcie, w środku również kolor indigo, to samo. Chce się Japończykom, wielki plus dla nich, chcą, potrafią się tym bawić. Stwierdzili, że jeżeli zrobią garnek w kolorze sakura, czyli takim delikatnie różowym, pokryweczka różowa, w środku i na zewnątrz, garnek różowy i w środku również różowy, czyli widzicie, tak właśnie Japończycy podeszli do produkcji luksusowych naczyń. Jest to coś wyjątkowego, unikatowego na skalę światową. Dobra, za kamery podpowiadają mi, że jeszcze Wam nie powiedziałem o kolorze yellow, czyli żółtym. Tak jak, jak widzicie, pokryweczki w tym samym kolorze co głęboka patelnia bądź niski garnek. Będę stosował te nazwy zamiennie, bo obydwie pasują. Tutaj mamy znowu żółć i żółć. Biel, genialna notabene, śnieżną, białe, piękne naczynia w środku, na zewnątrz, widzicie, no po prostu coś niesamowitego. Co jest niezwykłego w ogóle w tych glazurach? To, że niezależnie czy będziecie gotowali zupę pomidorową, ogórkową, czy będziecie robili gulasz, czy będziecie może gotowali na przykład barszcz, też Wam pokażemy, w białym garnku. Myje się to rewelacyjnie szybko, łatwo i nie zostaje na tym żeliwie żadnych smug, żadnych zabarwień, przebarwień i innych kolorów. Po prostu rewelacja, bo tak jak wspomniałem, Japończycy są mistrzami w tym, co robią. To są Absurdalnie wręcz skoncentrowani na swoim działaniu ludzie. Jak już coś robią, to robią to perfekcyjnie. Więc jak widzicie, kolor sakura, kolor yellow, biały nazywany unohana, mamy indigo. To są cztery kolory. A, jest jeszcze szary, którego tutaj nie mamy. On też będzie gdzieś tam się za niedługo pewnie pojawiał w naszej ofercie. On będzie to chyba kolorem na sprowadzanie dla indywidualnych zamówień. I te cztery na razie kolory, jak widzicie, to są kolory, które są, yy, znaczy naczynia, które są pokryte taką lekko połyskliwą glazurą. One się lekko świecą. Natomiast jedyną alternatywą dla lekko połyskliwych naczyń Unilloy jest tylko i wyłącznie kolor Kurogane, czarny, matowy, taki satynowany, powiedziałbym. I to jest kolor garnków i niskich, i wysokich, jako jeden, jedyny, niepolerowany właśnie, nie, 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 nie posiadający takich pięknych pół, pół, pół błyszczących powłok. Przy czarnych naczyniach od razu informacja, trochę się brudzą, trzeba nieco dłużej, nieco, nieco, nieco więcej czasu im poświęcić, nieco dłużej je myć, żeby nie było widać żadnych jakichś tam paluchów czy, czy, czy czegoś, co tam się na tym garnku zebrało. Tyle tylko różnic, jeżeli chodzi o kwestię tych kolorów. Mówiłem Wam o tym, że te naczynia są piękne i naprawdę, wierzcie mi, e, spośród żeliwnych naczyń, no te wyglądają jak milion złotych. Naprawdę są doskonałe. To zasługa jednego z najsłynniejszych japońskich designerów, Komina Yamady, tego samego pana, który zaprojektował noże Global. Ktoś zna noże Global, to skojarzy jego właśnie design, ten nowoczesny, taki nowoczesne spojrzenie na, na różne materiały. Te naczynia naprawdę, słuchajcie, mogą się podobać. Przepiękne uchwyty, chude, delikatne wydawałoby się, ale naprawdę sprawnie tutaj można je trzymać nawet dużą dłonią. Dla mnie rewelacja zupełna. Yy, pokryweczki. W pokrywkach wewnątrz mamy oczywiście tutaj taki, yy, takie, takie, takie wybrzuszenia koncentryczne, takie bardzo ładne lamelki, które powodują lepsze nawilżanie potraw. Para skrapla się nie tylko po obwodzie pokryweczki w dół, ale też kapie z góry bezpośrednio do duszonych czy pieczonych dań. Dzięki temu właśnie mamy więcej wartości odżywczych, więcej smaku, więcej różnych wspaniałości zostawianych w naczyniach. Odnośnie smaku, jedna prosta kwestia. Słuchajcie, kochani, ja nie wiem, jak to Japończycy zrobili. Naprawdę do dzisiaj się nad tym zastanawiam. Gdy gotowaliśmy po raz pierwszy ziemniaki w tych garnkach, dzięki tej powłoce, którą tutaj mamy, też niezwykłej, bo to jest nieorganiczne szkło. Dzięki tej powłoce zyskaliśmy tak niesamowity aromat i tak nieprawdopodobny zapach, że tutaj w okolicy nawet naszego studia pachniało, uważajcie, świeżymi kopytkami A my gotowaliśmy tylko ziemniaki. Kopytka były w planie, kopytka robiliśmy później na wizji, ale ziemniaki gotowane, takie zwyczajne, kupione w markecie, smakowały i pachniały tak, jakby były wymieszane z białym serem. Po prostu no, zapach, aromat taki niesamowity, że zwalało nas to z nóg. Naprawdę nie wiem, jak to Japończycy zrobili, ale zrobili coś, co przewyższa w moim przekonaniu już genialną umiejętność podbijania, wzmacniania smaków przez żeliwo znane nam w Europie, czy żeliwo marki Le Creuset, czy na przykład właśnie marki Staub. Więc tak jak mówię, jeżeli ktoś kocha smaki, kocha takie coś wyrafinowanego, wybitnego zjeść, naczynia Unilloy na pewno w tym pomogą, chociaż nie są to naczynia dla każdego. No, mimo wszystko są dosyć drogie, ale w sumie jeżeli mówić o naczyniach na całe życie, to ta cena przestaje być jakoś szokująco wariacka. Pokryweczki mają takie bardzo fajne uchwyty, takie spłaszczone, jajowate i naprawdę świetnie, świetnie się to trzyma w dłoni. Ja mam dosyć duże dłonie, ale nie mam z tym najmniejszego problemu. Tak to wygląda. No więc tak jak mówię, i kobieca dłoń, i męska chwyci to bez najmniejszego problemu, co też jest ważne, bo przecież chodzi o to, aby taką pokryweczkę zdjąć z naczynia bardzo bezpiecznie. Kochani, cenię Japończyków z S S C tworzących naczynia Unilloy za odwagę. Nie dość, że mieli odwagę stworzyć coś, czego wcześniej nie było, czyli właśnie najlżejsze żeliwo świata i tak jak mówiłem, wykorzystane nawet w przemyśle morskim, transporcie lotniczym, kosmicznym i tak dalej, to stworzyli żeliwo, które wygląda i prezentuje się świetnie. Dodatkowo zwróćcie uwagę, pokrywka po prostu może sobie wisieć na tym garnku. Świetna sprawa, bardzo praktyczne rozwiązanie. Uchwyty są tak skonstruowane, żeby tych naczyń nie przeciążyć, nie przeważyć. Doskonale to wygląda. O, tak widzicie? Trzyma się na tym. Natomiast jest jeszcze coś, o czym wam chciałem powiedzieć. Dlaczego właśnie cenię Japończyków z marki Unilloy za to coś, co zrobili. Wyjątkowym w naczyniach Unilloy jest to, że popatrzcie, w każdym naczyniu są idealnie oblane ranty tą właśnie zapobiegającą przywieraniu glazurą. Jest to fenomen w kategoriach naczyń żeliwnych już choćby z tego względu, że w innych klasycznych naczyniach żeliwnych to nie występuje. W naczyniach żeliwnych z reguły mamy odkryty rant. Popatrzcie, kochani, francuska marka Staub, na przykład tworząc te bardzo piękne naczynia, tu mamy zewnętrzną powłokę, tutaj w środku mamy wewnętrzną powłokę, zrobiła jedną bardzo specyficzną kwestię, mianowicie ranty naczyń nie są niczym pokrywane, nie są pokrywane tymi glazurami, ponieważ europejscy producenci boją się, że w trakcie gotowania, kiedy tą pokryweczkę będziemy przykładać do naczynia, podnosić, znowu przykładać, że coś tutaj z tych rantów mogłoby odpaść. I to jest niesamowite w przypadku naczyń japońskiej marki Unilloy. Japończycy się tego nie boją, zrobili tak nieprawdopodobnie mocne te powłoki, tak niesamowicie dobrze spieczone, zestalone z żeliwnym szkieletem, że po prostu nic się z tym nie dzieje, bo musicie wiedzieć, że te naczynia są obmyślone po to, aby ekstremalnie długo wytrzymały nawet w kuchniach zawodowych kucharzy, a żeby po prostu nie trzeba było dźwigać takich ogromnych ciężarów. Japończycy doszli do wniosku, że zrobią swój zupełnie taki pomysł na żeliwo. Zrealizują ideę czegoś wyjątkowego i właśnie kiedy powstawało to żeliwo, doszli do wniosku, że będą w środku, jak i na zewnątrz te same kolory i rant oczywiście będzie też jednolitym odlewem szkieletu, bo to jest bardzo ważne. To jest, tak jak wspomniałem, jednolity monoblok, więc tutaj nie ma też rantów mocowanych jakoś dodatkowo i dzięki temu mogą spokojnie być pokryte właśnie tymi pięknymi glazurami w różnych kolorach. Może słowo o glazurze wewnątrz żeliwnych naczyń Unilloy. Japończycy tak to doskonale obmyślili, że ta nazywana w świecie emalia, która nam się Polakom bardzo źle kojarzy z emaliowanymi naczyniami z czasów P R L u, a z emalią nie mającymi nic wspólnego, ta, powiedzmy sobie, glazura właśnie, glazura wewnątrz naczyń, to jest glazura, która została nakładana dwuwarstwowo w temperaturze ponad osiemset stopni Celsjusza i tak naprawdę nie stanowi zewnętrznej powłoki. Jest to glazura, która stopiona jest żeliwnym szkieletem, jest idealnie gładka. Te glazury są, tak jak to w przypadku w ogóle żeliwnych naczyń pokrywanych glazurami, bezpieczne dla jedzenia. To znaczy, możecie w tym ugotować sobie kompot, zanie-, wylać kompot, przelać do innego naczynia, ugotować zupę rybną, zrobić zapiekankę, a jeżeli będziecie mieli ochotę na deser, zrobić sobie, nie wiem, kisiel czy budyń w tych właśnie samych naczyniach. To jest fenomenalna sprawa. Te glazury nie wchłaniają zapachów, nie zostają w nich zapachy. Wystarczy te naczynia szybciuteńko umyć zwykłą wodą z dodatkiem detergentu po to, aby były już gotowe do kolejnych potraw. To, co mnie bardzo cieszy, naczynia Unilloy, żeliwne, pamiętajcie, naczynia Unilloy są tak skonstruowane, mają takie glazury, że swobodnie mogą z nich korzystać alergicy. To jest naprawdę niesamowita sprawa. Dzięki właśnie marce Unilloy zwiększa się grupa naczyń, w których alergicy mogą bezpiecznie gotować. To jest świetna rzecz. Powłoki mamy antyalergiczne, antybakteryjne. Nie dostaje się tutaj nic, co mogłoby spowodować rozwój bakterii. Te powłoki są idealnie gładkie, pory są zamknięte, nie ma tutaj porów, w które właśnie te bakterie mogłyby wnikać albo tam się rozwijać. W przypadku japońskich naczyń Unilloy jest jeszcze jedna kwestia, o której warto wspomnieć. Te naczynia są odmienne od klasycznych żeliwnych naczyń, między innymi również dlatego, że w tych naczyniach możecie przechowywać potrawy w lodówce. Oczywiście nie można w nich, w tych naczyniach mrozić potraw przez długi czas, ale możecie chłodzić bądź nawet kilka dni przechowywać potrawy w lodówce w tych naczyniach z tego względu, że tak jak wspomniałem, ranty mamy idealnie pokryte glazurą, taką samą jak wewnątrz i na zewnątrz. Gwarantuję to tyle, że ranty nie będą wchodziły w jakąkolwiek reakcję w tym dosyć specyficznym środowisku w lodówce, bo jak wiecie, lodówki są w różnych technologiach wykonane, tam jest różna temperatura, różna wilgotność, są różne systemy odprowadzające nadmiar wilgoci, Producenci prześcigają się w tych swoich różnych rozwiązaniach. Niemniej dotychczas żeliwnych naczyń nie wolno było przechowywać w lodówce, znaczy nie naczyń, a potraw w tych naczyniach. Stąd tutaj naprawdę coś niesamowitego, te piękne gary, te niskie, wysokie naczynia mogą trafić do lodówki właśnie nawet na dwa trzy dni, żeby schłodzić jakąś większą ilość potraw. Super sprawa. Z racji faktu, że w naczyniach Unilloy te glazury wewnątrz są odporne na kwasy, możecie w tym gotować niemal wszystko. Jeżeli będziecie mieli ochotę na kapustę kiszoną, grochówkę, zupę ogórkową, nie ma najmniejszego problemu, możecie w tym garnku niskim czy wysokim sobie to ugotować. Możecie oczywiście te naczynia wykorzystać na wiele jeszcze innych sposobów, bo to jest bardzo ważna sprawa. Mianowicie w naczyniach, żeliwnych naczyniach Unilloy możecie gotować, dusić, piec, zapiekać potrawy, również smażyć. No i oczywiście z racji tego, że wyglądają tak jak wyglądają, czyli wyglądają bajerancko, możecie w nich serwować potrawy na stół. To jest bardzo niezwykła sprawa, czyli faktycznie takie naczynia kupujemy raz i ich funkcjonalność jest niemal nieograniczona. To też jest na pewno wielki plus, wielki atut tego typu naczyń. W dzisiejszym odcinku tyle. To był odcinek wstępny, pokazujący Wam dorobek, część zresztą dorobku marki Unilloy, bo na resztę musicie chwilkę poczekać. Zrobimy jeszcze materiał o innych naczyniach, ale tak jak wspomniałem, dzisiaj były naczynia Unilloy, niskie, wysokie garnki bądź głębokie patelnie, jak kto sobie życzy. Yy, mówiłem o tym, czego robić nie wolno. Pamiętajcie, nie wolno ich myć nigdy w zmywarce, myjemy je zawsze ręcznie. Yy, na początku je trzeba będzie wygrzać, to zobaczycie w następnym filmiku. Tam zresztą Wam pokażemy proces pierwszego wygrzewania naczyń przed pierwszym użyciem, yy, jak się gotuje, jak się je myje. Więc zapraszam do kolejnego odcinka. Ja Was już dzisiaj żegnam. Subskrybujcie nasz kanał i do usłyszenia i do zobaczenia.